Czarzasty w swoim orędziu mówił, że będzie strażnikiem konstytucji. Wielkie słowa, potężne deklaracje. No prawie próbował sobie przywłaszczyć królewskie insygnia.
Będę strażnikiem praw parlamentu i demokratycznego ustroju państwa opisanego w naszej konstytucji.
A potem w Sejmie pojawia się nagranie, jak ktoś z tyłu pokazuje mu kciuk w górę, kciuk w dół, jak w jakiejś politycznej wersji TikToka. Polub to głosowanie, nie polub tego głosowania. I teraz pytanie, jakim trzeba być strażnikiem konstytucji, kiedy sam czekasz na sygnał, co masz zrobić? Z takim strażnikiem to ta konstytucja prędzej skończy jako rekwizyt, a nie fundament państwa. Bo jeśli ktoś ci pokazuje kciukiem, jak głosować, to nie jesteś żadnym strażnikiem. Jesteś co najwyżej strażnikiem własnej marionetki. A w tym teatrze lalkowym sznurki trzyma zupełnie kto inny. Co za żałosny, obrzydliwy typ. Oczywiście moim zdaniem.